No nie dam ci baszczyszko.
Siema, tutaj jest TheMacgul, ze mną jest Stigba.
Siem.
Przywitaj się. No. To jest nasz drugi odcinek z okazji 2 lajków i 2 subskrypcji.
I komentarz.
Jednego komentarza, ale z okazji komentarza to wiesz. Dobra, dzisiaj będziemy robić zamek. I raczej będzie ten odcinek będzie podzielony nie wiem na ile części, bo nie wiem ile, bo będę przy was też wydobywać surowce, że nie, że cheatujemy i w ogóle. Dobra? Dobra. Bodzio?
No.
To tak, Bodzio.
Co?
Ile masz kobla?
0.
To dobrze. A masz kilof?
Mam.
To kop.
Ja?
No i ja też. O, diament. No i... No nie tam, gdzie ja.
<laughs>
Nie no, naprawdę.
No ty kopiesz tam, gdzie ja.
Dobra, mniejsza.
O, węgiel.
No. Ogólnie tutaj wypada ze stone'a, tak.
Właśnie, żeby nie wpaść do lawy.
Mówiliśmy w pierwszym odcinku. Naprawdę dziękuję za lajki i zachęcam do no, 43 wyświetlenia już.
Ej, masz ten, jak to się nazywa? Pochodnie?
Nie, tak.
Daj.
Masz. No i spoko, wydobywamy. Ile mamy już tego kobla? Taki jeden.
O, no to masz więcej ode mnie.
Dobra, to ty, Bodzio, wydobywaj, a ja idę już budować, ok?
Woda!
O mój Boże. Ja <laughs> idę budować, a ty wydobywaj. To tak. Tam będzie się mieścić nasz zamek, to jest nasz domek. Zaatakowali nas 2 razy diaksowi, diamentowi, gostkowie, więc
Bardzo źli.
no. I praktycznie no, była w jednym, mieliśmy jeszcze jedno miejsce z gildią, ale po prostu nie opłacało mi się wrzucać na YouTube, skoro nas tak czy siak zabili po pierwszym filmiku Diaksowi. A nic nie pokazałem, znaczy za dużo nie pokazałem w tym pierwszym filmiku. Więc i wyruszyłem ze Stigbą na podróż na nowe miejsce, bo jeszcze Cebula i Kądzik chyba o tym nie wiedzą, bo ich nie wiem czemu, ale nie ma.
Się nic nie dzieje.
No, nie wiem, na wakacjach są czy coś, nie wiem. To tak.
Pojechali.
I przeważnie będę na pewno nagrywać ze Stigłą, bo mi się z nim dobrze nagrywa i raczej nie tylko na tym serwie będę nagrywać.
Jeszcze taki parę mamy serwów. O, i piszcie o serwach.
Właśnie piszcie IP serwerów różnych, jak chcecie, żebyśmy z wami zagrali, no to też na prywatnych, nie? Czy coś w tym stylu.
I Skype'a, żeby ten.
No, ja mojego Skype'a podałem w filmiku poprzednim. Jak chcecie, to jakby co, bo ja tam nie powiedziałem, ale ja mam zaznaczone, że mieszkam we Włoszech, żeby nie było. No. Dobra. Małe to. Masz kobla?
No, mam chyba, mam stack, no.
To ja do ciebie idę. Po więcej.
Zrobiłem taki fajny pokój jakby.
Dobrze. Ogólnie uratowaliśmy kilka tam przedmiotów, ale bardzo mało. Naprawdę, tylko te.
No, nie udało się uratować przed ogniem.
Znaczy nie, bo nasza gildia jest cała teraz zalana lawą.
Lawą i w płomieniach.
Tak. No, w płomieniach to... No. O Boże święty. Przepraszam. Bardzo, bardzo przepraszam.
A co jest to?
Nie, bo mi jakaś strona wyskoczyła po prostu.
Aha.
Przepraszam bardzo. To tak. To chyba wytnę, ale nie wiem. No dobra. Co dalej?
Kilo mi się rozwalił.
Jej, to ci dam nowy żelazny.
Nie, no dobra.
Ja idę do Bodziacha.
Bodziacha.
No.
Chłopie, ty za dużo masz skojarzeń z moim nazwiskiem.
Czemu?
Przewrażliwiony jesteś, chłopie. Już masz kobla?
Dobra. Stój. No, wyrzuciłem ci kilof żelazny, a ty zamykasz. Masz. Ej, tu masz żelazny kilof, dasz mi kobla?
Masz.
Dobra. No.
Masz rudy i bruk więcej.
Dobra, żeby nie było.
Jesteśmy progamerami.
Znaczy, mniej więcej, no. Kuźwa, teraz... A nie mam kilof. Ten... Zrobię teraz... A nie,
Diament! Ile masz diamentów?
1.
Ja mam chyba 13.
13. Nie, dobra. Ogólnie bardzo fajnie, że mamy 2 lajki i mamy aż 43 wyświetlenia.
A wrzuciliśmy ten filmik niedawno.
Wczoraj.
14 godzin temu bodajże, czy tam 15 tam pisało, nie? A jeszcze tam, no naprawdę jeszcze niedużo ogarniam, więc intro itp. To
Ej, Maciek, kiedy sobie kupisz profesjonalny program do nagrywania?
no na razie mam tylko 2 lajki.
A ile musisz mieć lajków?
No nie wiem, no po pierwsze musimy się zebrać, żeby nagrywać, nie?
No.
To po pierwsze, więc no. Nie wiem, może jak ten filmik będzie miał tyle wyświetleń, to na pewno. Jak będzie... O, jak filmik będzie miał 100 wyświetleń, to będę.
Okej. No to musicie pisać.
To piszcie i ogólnie piszcie, że chcecie. I co? No i tyle. No i subskrybować, jeżeli chce...
Komentarze piszcie.
Tak, jeżeli chcecie, to subskrybujcie też.
No i tam takie,
Aha, jak ja jestem na serwie, jak jest TheMacgul na serwie, to weźcie, powiedzcie mi po prostu, to ja was może dodam, nie? Powiedzcie, że oglądaliście mój filmik i w ogóle.
że znacie go.
Miał znać.
Na przykład musicie podać tytuł, żeby ten.
Nie, no nawet nie, ale po prostu mówię, że no. Jak widzicie TheMacgula na serwie, to piszcie mi.
No.
No, piszcie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, piszcie co...
Bo noc jest, nie mówisz. Enderman.
No wiem, nie zabiję go.
Nie zabijaj go.
Ten...
Gdzie ty jesteś?
<clears throat> No ja jestem ten, w zamku, nie? Znaczy w zamku. Ten, piszcie co chcecie, żebyśmy budowali, bo my naprawdę tak ten...
What? Nie wiemy, co budować.
No wiem na pewno, że chcecie wojny gildii, tylko że naprawdę te diamenty nie są łatwe do zdobycia.
O, mam dwa.
No ja mam jeden. To masz, przechowasz.
No. Zabrałem? Tak. Okej.
A ty bruku nie masz?
<laughs> Mam!
No to było mi dać.
Ale i tak idę przecież, nie? Teraz. Ło, ej, mam 300 takich szmaragdów.
No, tu jest jakby co sklep. I tu praktycznie nie.
A ty jesteś na spawnie?
A mówię, że tu jest sklep i tu jest...
Ukośnik to było? Tak nie mnie.
Tu można kupować i za jeden szmaragd jest jedna kasa, więc no.
No właśnie, więc to się trochę nie opłaca.
A czy nie? No będziemy sprzedawać szmaragdy, bo nie mamy nic do roboty.
A jak będziemy potrzebowali pieniędzy ogólnie.
No ale to ten, to mało tam. Dasz ten kobel?
Masz.
Polecajcie znajomym. To na pewno. Dawać linki.
O lol, ale ten broń jest głupi.
Dawajcie linki.
Ej, może, ej, Maciek, chodź go zabijemy, może znajdziemy perłę Endermana.
Nie, poczekaj. Ja z widzami rozmawiam na razie. A ty, Bodzio, może coś powiedz.
Aha, no tak. Gramy, piszcie, lajkujcie.
No.
Im lepsi, tym będzie więcej wojen gildii.
No i jeżeli będzie dużo lajków, nie, no to na pewno.